Witam ponownie, Tomasz Chmielewski, benchmark.pl, tvtest.pl. Chciałbym Wam pokazać kolejne nowe rozwiązanie w Samsungach QLED, czyli nowego pilota. Obok niego leży stary pilot tradycyjny z telewizora Samsung sprzed kilku lat. No jak widać, jest zupełnie inny. Odłóżmy go zatem. Nowy pilot jest wykonany głównie z metalu. Metalowa jest obudowa z fajnymi zaokrąglonymi brzegami. Naprawdę trzyma się go w ręku wspaniale. Metalowy jest też pierścień centralnego wybieraka, metalowy przycisk głośności, przycisk zmiany kanałów. Tutaj ta tarcza jest wykonana z tworzywa. Wszystko jest bardzo fajne. Pilot sprawia wrażenie niemalże produktu luksusowego. Nie jest specjalnie lekki, nie jest też za ciężki. Bardzo przyjemnie się go trzyma w dłoni, a po kilku dniach praktyki jest bardzo łatwy w użytkowaniu. Oczywiście osoby, które miały kontakt z modelami ubiegłorocznymi z serii KS 7000 i wyższymi, będą czuły się jak w domu, bo układ przycisków jest niemalże niezmieniony. Zobaczmy, jak on się otwiera. Mamy tu z tyłu przycisk. Bardzo łatwo się otwiera. Baterię łatwo wymienić, w związku z czym nawet osoby o długich paznokciach, jak panie, nie będą miały problemu. Wystarczy nacisnąć mały przycisk i bateria sama się unosi. Podobnie z drugiej strony, więc nie trzeba używać żadnych wkrętaków czy nożyczek, aby podważyć baterię. W sumie duży krok do przodu, co czyni Samsunga QLED no produktem niemalże luksusowym. Przyznam się, że jest to jeden z najlepszych pilotów, jakie kiedykolwiek mogłem używać. To tyle. Zapraszam do oglądania pozostałych filmów.